Dzisiaj zamierzam sam moją grę przejść i zrobić setkę endingu. Nie będę oczekiwał bez przesady. No, nie rozrobię się. Takie, że sobie wspomnę samouczka. Samouczek, okej. No i teraz to. Myślę, że najpierw idziemy sobie zrobić, no, zwykłego ending. Hmm. Okej. Okay. Karabin, poproszę. Jeszcze jednego babana jeszcze. Dobrze. Idziemy. Czemu ja słyszę, jakby oni by umierali już? Dobra. Dobrze.
No
Dwa, dwa, dwa zostały. Dzień dobry. Halo, o, teraz możemy odebrać naszą nagrodę. dziewiętnaście do człowieka. Okej. Okej. Idziemy teraz do portalu. Chwila. Tak, autko. Tutaj powinna też być taka kamera. Poczekaj. Czemu to jest najwyżej skakałem? Okej. Tyle zrobimy. No, ending. Siada. Pamiętajcie, że też osoby. Najbliżej, pamiętajcie, że tutaj grać powinną się radę. Dobrze. Jeszcze raz. Kolejny ending robimy. No i to się zaczyna przy jednego banana, przy to aplikacja jeden banan. Mam nadzieję, że tam oni nie będą. Teraz sobie może zrobimy my ending ten. Ending.
Mm, ending chleb. A tak właściwie ending me meta. To była dieta. Jakoś tak, ale tutaj musimy znowu wejść, żeby ich pokonać. Tutaj dużo endingów jest ze spiny. No. Jem banana, jem banana, jem banana. Oni są. Ja ich widzę, ja widzę. Nie, ma, ma zero. Jest, ma. Ma. Dwa, trzy. Oj, jestem za dużo. I z... Um, idziemy do auta. I sobie banana zabierzemy. Banana. Poczekajcie, czemu ja mam full H P? Potrzebuję ciebie, autku. Mamy jak znalazłem tylko parę endingów. Wejdę tylko tam do góry, zanim zrobimy tamten ending. Ta zemna. Okej. Da się jakoś tutaj wejść? No, da się niestety, po to tylko to zakleję. A tutaj, no, nie, tutaj też będę musiał zakleić. Ma parę jest więc ja i widzicie to, kochani? Że ja mam taki dobry wzrok i tylko ja to widzę. Zbierzemy to i mamy. Co mam? Ej! Niewidzialna barlera. Musimy wejść górą. Ja tutaj nie dodawałam żadnej, żadnej bariery. Okej. Autko, jedź mi.
O tutaj. U, u. O to. Będę pierwszy na meczu dzięki temu. Okej. Zrobimy zaraz secret ending. Um, tu, tutaj, tu, jest. Mamy kolejny ending. No i znowu to się glitchuje. Ja tyle, który robię to źle. No to najbardziej krzywy. I tutaj znowu oczywiście muszę tam wejść. Muszę jakiś zrobić ending, żeby tam nie było wchodzić do domu i grać. Czemu tam jest autko? A tam... Yy, glitch, glitch, glitch. Mamy glitch gdzie? Okej. Ale tutaj na czym nie trzeba płacić. Nie zwracajcie tam uwagi. Coś tam jest. Ym, tak. Myślę, że tym razem że ich stąd pokonamy. Tylko bierzemy banana. Tutaj zapis tu powinienem dać. A, ale chyba raczej nie. Ale nie. Szybko bierzemy to, bierzemy to i uciekamy. No. Aha, okej. Dobrze, że to powiedziałem. Okej, idę teraz na samą górę. Okej, jeszcze poprawię ten skok, który ma zrobiony. Albo nie, to niech będzie taki skok. Las. Nie, po ty, tym może zrobię jakiś krok. I tutaj jest ten secret ending. Ale tutaj no, wiecie, no, secret ending. No i to są te trzy endingi. Ale mamy chociaż jeszcze jeden, ale go zrobię jako pierwszego ten ending. I nie musimy tam wchodzić do domu. Wystarczy, że wejdziemy tutaj, tutaj. Ending, zostało zrobić te trzy dzieciaki. No właśnie, tutaj to muszę poprawić edytowane. Pa.